Witamy Państwa w programie Gap Się. Mówią do Was Gonti.
Adek?
I prezes.
Witamy serdecznie, niestety bez naszego kolegi Gintera, ponieważ jest...
Nieosiągalny. Na
Po
Tak, jest
dzień dzisiejszy.
prostu się uczy.
nieosiągalny, ale, ale mimo wszystko trwamy na posterunku i zobaczmy, co nas czeka w dzisiejszym programie.
Brak sponsora czy czysta chęć zysku? Spróbujemy odpowiedzieć, dlaczego Polsat koduje Mistrzostwa Świata w siatkówce mężczyzn, które odbywają się w Polsce. Zostańcie z nami!
Panowie, powiedzcie, czy oglądacie mundial siatkarski?
No, jakbym mógł, to bym oglądał, ale mnie nie stać.
Ja widziałem tylko w ceremonię otwarcia i to w dodatku w fragmencie, bo leciała na telewizorze w restauracji.
No właśnie, to jest ten, to jest ten problem, bo mundial miał być dostępny w, kana- w kanałach otwartych Polsatu, no niestety został zakodowany i wielu, wielu ludzi, którzy, którzy chcieliby zobaczyć zmagania naszych rodaków, siatkarzy, którzy nie są tacy kiepscy jak, jak ci z, od piłki nożnej, no nie mają tej możliwości.
Ja, ja... Tak, tak.
Polscy siatkarze idą jak burza w ogóle w tym mundialu.
Jedynie może, możemy chyba na otwarcie to w radiu słuchać.
No właśnie.
Relacji.
Jest wojna pomiędzy T V P i, i Polsatem. Wszyscy Polsat obwiniają za to, że, że tego mundialu, że wykupili prawa do mundialu po to tylko, żeby zakodować i jeszcze ściągnąć kasę ze swoich abonentów albo z tych, którzy właśnie nie mają dostępu kompletnie do Polsatu cyfrowego.
Przy czym, przy czym ze swoich abonentów nie ściągają, tak, bo ich abonenci cyfrowego Polsatu mają za darmo dostęp.
No właśnie, no to mają za darmo, ale jak ty masz U P C na przykład, no to musisz siedemdziesiąt dziewięć złotych.
siedemdziesiąt dziewięć złotych zapłacić, żeby mieć dostęp do czterech kanałów, na których mam i tak jeszcze reklamy.
No i po nocy w tym, w T V mobilnej jest też jeden kanał.
W telewizji mobilnej jest o to, to nawet o tym nie wiedziałem.
<laughs>
Więc...
Ja...
Tak mój sąsiad powiedział, bo oczywiście, bo on ma ten kanał.
A, aha.
Ma, a to razem, że cały blok przychodzi i ogląda, tak? Tak jak, tak jak kiedyś, tak jak kiedyś na wsi był jeden telewizor.
Pewnie tak. Składają się po jednej złotówce i wszystko się uzbiera.
<laughs> Kiedyś na, na wsi był jeden telewizor, cała wieś się zleciała, żeby oglądać
Aż mi się
Tak, tak.
telewizję.
przypominają Alternatywy cztery, że się wszyscy sądzili, że się schodzili na mecz.
A najlepszy był jeszcze ten fragment, jak on schodził z tym, z tym, co się założyli na, w tym, przy tym meczu, nie?
I później w, w Alternatywach cztery i później schodził ten pijany z tym telewizorem i go zrzucił, taki kolorowy telewizor.
Przy jakim? Ale co? Z czym? Nie oglądałem. O Jezus, kolorowy telewizor.
<laughs> Pierwszy kolorowy telewizor na dzielnicy.
Dobra, ale może powróćmy do tego tematu
No nieważne. Proszę Państwa, wina, y, czy to jest na pewno wina Polsatu? Czy wszyscy y, słusznie obwiniają Polsat? Otóż, no, żeby się, żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba byłoby się cofnąć do tyłu. Y, w dwa tysiące ósmym roku y, Polsat, y, Zygmunt Solorz, ja nie wiem, czy to był konkurs, czy
w konkursie oczywiście.
No właśnie tutaj, tutaj
nie konkurs. Zygmunt Solorz-Żak zakupił za piętnaście...
niby był przetarg, niby był konkurs i nie wiadomo tak o
Nie no, przetargu właśnie z tego, co ja się dowiedziałem, to nie było. Za piętnaście milionów złotych Solorz kupił nie tylko prawa do transmisji, ale także prawa marketingowe do, i do organizacji.
Do produkcji i organizacji.
Solorz był organizatorem, współorganizatorem razem z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej, to się tak dokładnie.
No to pewnie wyłożył ostrą kasę na zorganizowanie w Polsce tego mundialu, ale już nie ma pieniędzy na pokazanie tego mundialu w telewizji.
piętnaście tysięcy złotych, yy, złotych, milionów <laughs> złotych, milionów euro nawet, euro.
piętnaście milionów. Jakby to było piętnaście tysięcy złotych, to sam bym się zadłużył, żeby
Ojro!
No właśnie, <laughs> no,
zorganizować i puszczać i... <laughs>
Oj tam bym, byś zaciągnął kredyty i byś spłacał.
no właśnie. No. Yy, Można powiedzieć, że dzięki Solorzowi tak naprawdę te mistrzostwa się odbywają w Polsce. No bo jest organizatorem, tak? Inaczej pewnie by to było gdzieś gdzie indziej. To był w ogóle dobry czas do zakupu tych praw. Nasi siatkarze byli mistrzami świata. Byli orędownicy też. Był Grzegorz Schetyna, wicepremier były, minister sportu Drzewiecki, ta ręka była uściśnięta, no i nieżyjący już Piotr Nurowski, szef Polskiego Komitetu Olimpijskiego. To byli, to byli orędownicy tego pomysłu. I od początku była mowa, że będzie na otwartej antenie. Dlaczego tego nie ma na otwartej antenie? A to dlatego, proszę Państwa, że w styczniu tego roku podczas ceremonii losowania grup mundialu wycofał się strategiczny sponsor. Co prawda jeszcze umowa nie była podpisana z Orlenem, ale no, były do dogadania jeszcze, jeszcze detale. Ale w dniu tej ceremonii przyszła informacja, że te wszystkie ścianki sponsorskie, jak Państwo oglądacie yy, czasami konferencje prasowe po różnych tam wydarzeniach sportowych, to są różni sponsorzy z tyłu, no i trzeba było usunąć ściankę, bo był tam Orlen po prostu. Orlen się wycofał, po prostu Orlenu nie ma. A jak nie ma Orlenu, no to nie ma po prostu pieniążków. Teraz w wakacje się dowiedzieliśmy, że no niestety, ale będzie to kodowane. Yy, czyli czy to jest wina, czy to jest wina Polsatu? Można powiedzieć wina Orlenu, ale też czytając to, co powiedział...
Ale to też tak, jeśli...
Ale, to, ale jak się Orlen wycofał, to mógł przecież Polsat znaleźć jakiegoś innego
No, no właśnie,
No właśnie, no
inwestora.
pytanie... Py...
właśnie mógł znaleźć, tylko to już było troszeczkę już za późno, po prostu.
Oj tam, na nic nie jest za późno.
No, kochany, nie każdy, nie każda firma, nawet duża firma, nie jest w stanie w swoich, swoich planach...
No to Polsat by mógł poprosić T V N, żeby zainwestowała w y, transmisję.
Słuchaj, nie jest, nie jest w stanie w swoich planach wyłożyć z dnia na dzień iluś tam milionów złotych, to, to, to po prostu nie da się, tak?
<laughs>
Po prostu.
Marian Kmita.
Tym bardziej jeszcze nie wiemy, o jakie kwoty chodzi tak dokładnie.
Marian Kmita, szef Polsatu Sport, napisał, i to wywołało burzę w mediach, że za tą sytuację osobiście odpowiada premier Donald Tusk i on jeszcze poinformował, że również w szeregach Platformy i tych protuskowych, i tych przeciwko-tuskowych też takie, takie zdania były, że właśnie dlatego Orlen się wycofał.
A wszy...
Dlaczego? Dlaczego? I tutaj, proszę Państwa, Gazeta Polska Codziennie dokładnie dotarła do takiej informacji, że może chodzić o konflikt z, z byłym ministrem Schetyną, obecnie rywalem Donalda Tuska. I, a, a Schetyna jest dobrym znajomym Zygmunta Solorza Żaka. No i po prostu chcąc utrzeć nosa Schetynie, utarł nosa jednocześnie y, Solorzowi, czyli taki rykoszet po prostu, nie?
I, i nam rodakom.
I nam rodakom po prostu. Także y, nie wiem, ja tej polityki nie rozumiem. Może y, starzy wyjadacze tacy jak może Kolenda Zaleska, która siedzi od początku, y, od, od rana do wieczora w Sejmie, może by mi to wyjaśniła. Ja tego po prostu nie, nie rozumiem. W każdym razie y, pojawił się pomysł od sprzedaży tych praw, od sprzedaży i zgłosiła się Telewizja Polska.
Yy, Telewizja Polska się jedynie zgłosiła, ale Polsat powiedział, że to są zbyt małe koszty.
No tam, tam ile, dwieście trzysta tysięcy za jeden mecz chcieli dać? Tylko złotych z tego co kojarzę, jakoś coś koło tego.
cztery miliony złotych łącznie za te wszystkie mecze chcieli dać, tak? Które, które...
No, meczy miało być około dwudziestu, więc, więc dzieląc to, to nie jest.
No. No, głównie biorąc pod uwagę mecze z Polakami, ale to były ćwierćfinały, półfinały i jeszcze finał do tego, nie? Także to, yy, to są małe pieniądze, yy, znaczy...
To jak tam ktoś z Polsatu pisał, że chcą wydać mniej pieniędzy na, na Mistrzostwa Świata, w sensie, a więcej wydają na organizację jednego sobotniego show.
No właśnie. Także, także Polsat jak już otrzymał taką ofertę, no to oni już po prostu nie chcieli rozmawiać, tak? To była taka informacja, jak to powiedział właśnie szef, szef Polsatu Sport, że yy, no przy takiej ofercie, no to oni już jako inteligentni ludzie, ludzie dostają informację, że no T V P tak naprawdę nie zależy, tak? To nie jest poważna oferta, tak? Później T V P odpowiedziało, że no, no dobra, no to, no to w biznesie to jest tak, że no to siadamy, negocjujemy, tak? No ale no najwyraźniej dali, ja też nie znam się na tych stawkach, dali tak niską cenę, że to nie ma o czym rozmawiać już po prostu, nie?
No dali za najniższą kwotę i no i niestety...
No to co? Y, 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 musieliby chyba sto procent więcej chyba, y, nie wiem, podnieść czy coś. Ja...
No ja też nie mam pojęcia, jak to jest, bo tak, tak jak później, <clears throat> później <clears throat> przepraszam.
No. No, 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 napij, napij się, no spokojnie.
W internecie się pojawiły porównania, że <clears throat> T V P wyłożyła na mundial piłkarski, a nie mogą na to.
No właśnie, no to...
I yy, ktoś tam napisał, żeby nie porównywać słonia do mrówki.
No w ogóle trzeba zadać sobie pytanie, dlaczego w ogóle T V P yy, jako nadawca misyjny państwowy nie wykupiła tych praw wtedy w dwa tysiące ósmym roku. No i tutaj Szaranowicz,
Bo może za późno złożyli ofertę.
Też zwróćmy uwagę, że Polsat przez wiele lat jest partnerem, jak i plus siatkówki w Polsce, tak? Bardzo dużo pieniędzy na to wydają.
zresztą T V P, no, <laughs> zresztą tak jak Orlen, właśnie dlatego Orlen, dziwna rzecz, że się wycofał, wiesz, Polsat może powinien założyć taką sytuację, że
No, no tak, bo to...
A to nie było tak, że Polsat wykupił jakieś tam prawa na wyłączność przez na ile laś?
jeden ze sponsorów,
Ileś lat? Też tak może być.
znaczy wy, to było na wyłączność, tak, w dwa tysiące ósmym roku, tak, no to, to miał Polsat od początku do końca, mógł sobie tymi prawami rozporządzać jak chce, tak, tylko że na początku właścicielem i cały czas jest Polsat. Nie, nie, nie przewidzieli tego, że Orlen się wycofa, tak, bo to jest no, partner taki, no, sponsorują siatkówkę już od dawna, tak, więc po prostu nie przewidzieli tego, no, no ale po prostu Włodzimierz Szaranowicz, szef Polsatu, przepraszam, szef T V P Sport, twierdzi, że nigdy nie było w ogóle otwartego przetargu na zakup tych, tych praw. No,
No bo otwartego przetargu nie było prawdopodobnie dlatego, że to po prostu wyszła inicjatywa od Polsatu.
no właśnie. I, i tutaj jak, jak, jak mówi Polsat, kupowali oni prawa na Polskę i na cały świat i to był ich autorski pomysł. Mógł na to wpaść ktoś też z telewizji państwowej. Jest taka, takie porównanie, że T V P jest takim statkiem o bardzo małej zwrotności po prostu, nie? Że oni po prostu są bardzo, tak jak kiedyś mi powiedział kolega z T V N dwadzieścia cztery, nie? Że w, w T V P, jak obserwował, jak T V P pracuje, operatorzy, że y, oni sami nie podejmą decyzji, muszą dostać prikaz po prostu przez słuchawkę, nie? A jak się okazało, że samolot ląduje nie z tej strony, a z tej, jakaś tam sytuacja, nie? No to decyzja, przestawiamy kamerę tam, nie? A oni tam czekają, stoją, jakaś taka sytuacja dziwna była po prostu, więc <laughs> można to tak porównać. T V P...
Za dużo biurokracji po prostu.
<laughs> No właśnie, także y, Owsiak w ogóle sam napisał, y, Jerzy Owsiak napisał list do, do Brauna.
Zażalenie T V P.
No, on, on napisał, że, że pan, panie Braun, pan nas okradł z tych emocji, pan nas okradł po prostu.
Jest otwarty. Przy czym tutaj akurat ten jego list odnosi się do całkiem innej sytuacji, już nie do transmisji samej, mimo że jest tam wzmianka o tym, że mimo że nie wykupili praw do transmisji, to mogliby chociaż relacjonować to szerzej w skrótach, tak? A prawda jest taka, że w skrótach w serwisach sportowych mamy półtorej minuty na cały piętnastominutowy serwis. <clears throat> Aż tyle co nic.
Więc proszę państwa, to jest, to jest telewizja misyjna. No jak grają Polacy, no naprawdę mi się wydaje, że takie, takie rzeczy, to, to, to jest to, o czym ty mówisz, to jest podstawa, ale, ale transmisja, wydaje mi się, że też oni powinni o to zabiegać. I bardzo, bardzo dziwna sytuacja też, którą przytoczył, e, przytoczył pan e, Marian Kmita, szef Polsatu Sport, dotycząca komentarza Mariana Kubalicy, zastępcy szefa T V P Sport, nie?
Ogółem mam takie wrażenie, że...
Odnośnie, odnośnie przegranej naszych z U S A. Pisał z, tak troszeczkę z satysfakcją jakąś, nie? Napompowany niebotycznie balon pod nazwą Reprezentacja Polski w siatkówce właśnie pękł. Na początek zasadniczej części Mistrzostw Świata wyraźna porażka z U S A. Wpis, który moim zdaniem w ogóle nie powinien się znaleźć. W ogóle nie powinno takich, takich rzeczy być. Po co on to pisze po prostu? Bardzo dziwne, yy, dziwne yy, podejście. I w ogóle jeżeli chodzi o T V P, to yy, ja bym chciał przytoczyć yy, już tak na koniec yy, sytuację yy, z dwa tysiące dwunastego roku. Yy, może część z was zapomniała, ale chodzi o tą sytuację, kiedy telewizja Trwam yy, wyraziła chęć transmitowania yy, meczu Polska-Anglia, yy, eliminacji do mundialu. No i, a dlatego podjęła się tego, no bo oburze, yy, oburzony ojciec Rydzyk powiedział, no to jeżeli T V P nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy w kwocie miliona euro na ten mecz, na transmisję tego meczu, no to on te milion y, euro z tej, z tej tacy po prostu wyłoży i, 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 i zapłaci, nie? A T V P napisała, że no ten mecz to jest warty trzysta tysięcy euro, no to tak jakoś się, jakby im w ogóle na tym nie zależało po prostu. Jak już się okazuje, że Rydzyk ma pieniądze, ten biedny Rydzyk, którego nie stać na nadawanie, który, który był, który nie mógł według Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pokazać wiarygodnych dokumentów świadczących o rentowności stacji, i on ma te pieniądze, no to T V P po prostu, żeby się nie skompromitować, żeby się nie skompromitować do reszty, razem z Polsatem kupili te prawa do, do, do transmisji tego meczu.
Było zaskoczone, tak.
Ale koniec końców może dobrze, że się Rydzyk w to nie wpakował, bo, bo y, wszyscy pamiętamy, że, to, że wtedy ten basen z, z, został zalany, basen narodowy.
Ale wracając do siatkówki, mam takie wrażenie, że Solorz-Żak okradł nas, Polaków, też z emocji. Jak było Euro dwa tysiące osiem, to słyszałem, jak jechałem rowerem, to słyszałem wrzaski, piski i takie różne, jak był mecz Polaków, ale jakoś teraz nie słychać.
Dlaczego Solorz Żak?
Jak, według mnie to jakby też Solorz-Żak okradł.
No właśnie, bo to przez to, przez to, że to jest jednak y, y, nie jest ogólnodostępne, to y, właśnie Polacy tak mocno się tym nie, nie, nie
To nie ma tych emocji.
Nie emocjonują się.
emocjonują, bo co, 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 co się dziwić, tak?
I ci sponsorzy, i ci sponsorzy.
Jedynie, jedynie abonenci cyfrowego Polsatu mają to za darmo. Yy, I to chyba nawet nie wszyscy, czy, czy tam chyba w tych wyższych pakietach. Yy.
No, tego to ja już, już, już nie zgłębiłem.
Oglądalność, oglądalność meczy Polaków yy, to jest na poziomie
To jest jeden i pół miliona.
A prawda jest taka, że
półtora miliona widzów, tak? A jakby to leciało na otwartej antenie, moglibyśmy liczyć na wynik około dziesięciu milionów.
Mecz, me, mecz otwarcia oglądało cztery miliony.
A nie, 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 tam chyba więcej nawet.
Tam, tam dziesięć milionów, trzydzieści...
Z dziesięć milionów. dziesięć milionów.
dziesięć milionów?
Tak.
Jakoś koło tego właśnie było.
No widzisz, kurczę, no, no bo to było ogólnodostępne.
Sobotni mecz otwarcia Polska-Serbia, Mistrzostw Świata, Świata w piłce siatkowej mężczyzn przez telewizyjne ekrany przyciągnął cztery przecinek siedem miliona widzów.
A to nie, transmisja ceremonii otwarcia to chyba było dziesięć.
Co, co widocznie tak.
No nieważne, w każdym razie w ogóle to jest takie, takie też dziwne, że Polacy, znaczy tutaj wiadomo, że jest problem ze strony nadawców, znaczy problem nadawców kto, i problem tego, że jest to zakodowane, ale Polacy nie emocjonują się tak bardzo siatkówką, tak jak emocjonowali się piłką nożną, gdzie naprawdę my nie mamy y, żadnych, suk- żadnych sukcesów.
Siatkówką, tak, bo to... Przy, przy, jest ciekawe... Żadnych, żadnych sukcesów, ale to jest ciekawostką jest to, co to, co to, co to będzie, jeśli Polacy przejdą do finału i mecz finałowy będzie.
Ale może właśnie... O...
Yy, czy wtedy Polsat się zdecyduje odkodować?
Też będzie zakodowane.
Ja się nie...
Czy będzie zakodowany? Z tego, co tam właśnie wyczytałem w internecie, to Polsat zdecydował, że nawet jeśli to będzie mecz z Polakami, nie puszczą tego na otwarcie.
Ja się... Bo sporo pieniążków zarobi dzięki temu. No ja się nie dziwię Solorzowi, no on po prostu yy, nie prowadzi instytucji charytatywnej, on po prostu chce zarobić, jeżeli sponsora nie ma.
No i tak powiedział, że yy, wydaje z własnej kieszeni na abonentów cyfrowego Polsatu, tak?
Sam fakt, że, że, że yy, znaczy sam fakt jest ważny, że, że dzięki Solorzowi tak naprawdę to jest w Polsce.
Za to, za to pirackie, pirackie portale zarabiają troszkę na tym.
Oczywiście nie będziemy mówić Państwu, jak ten sygnał odkodować, ale proszę Państwa, yy, miejmy...
Ale chyba sukcesy, sukcesywnie ściągają tych.
Tak, jest, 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 jest to specjalna komórka uruchomiona z tego, co kojarzę, przez Polsat, która wyłapuje te wszystkie serwisy, transmisje i, i próbują, próbują, próbują z, yy, znaleźć, yy,
Nie, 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 to powyłączaj to wszystko, powyłączaj, nie będziemy.
Powyłapywać.
powyłapywać te, to, to, co gdzie leci, tak?
Miejmy nadzieję, że...
No bo co, płacę, płacimy siedemdziesiąt dziewięć złotych za, za ten, za transmisję w, w, na, na, w telewizji, w U P C najtaniej, tak?
Tak, miejmy nadzieję... A mimo to reklam, a mimo to reklamy.
W Ipli jest chyba za sto dziewięć złotych, yy, więc
Tak?
W U P C? Nie, siedemdziesiąt dziewięć.
nie, w I Wipli jest za, Wipli jest jakoś
A, a, sorry, sorry.
A Ipli.
za około sto dziewięć złotych, a w internecie na pirackich transmisjach zapłacimy około dwudziestu paru złotych i będziemy mogli oglądać. Wyślemy es em es a za złoty dwadzieścia dwa, czy to złoty dwadzieścia trzy, proszę, bo to nowa stawka vatowska jest.
No to, to jest tak jak z, to jest tak jak z płytami, no po prostu w Niemczech, w Niemczech Niemiec może sobie pozwolić na oryginalną płytę, zarabia trochę więcej, płyty tyle samo kosztują, w Polsce no niestety ściągamy masowo z internetu.
I, i będziemy mogli oglądać, tak?
Ale nieważne, to już odbiegamy od tematu. Miejmy nadzieję, że no, no niestety ten mundial siatkarski jest już, można powiedzieć, stracony dla wszystkich, którzy po prostu nie chcą płacić za, za odbiór, a jedynie mają otwarty kanał Polsatu. Miejmy nadzieję, że nigdy więcej do takiej sytuacji nie dojdzie.
Ja osobiście mam nadzieję, że nasz państwowy nadawca, jeżeli jak już chce ściągać opłaty, opłaty audiowizualne, no to będzie starać się mimo wszystko te mecze Polaków pokazywać i przede wszystkim te sukcesy, które nas, nas dotyczą.
Ocknie się troszkę.
Dziękujemy serdecznie za to, że byliście z nami. Kolejny program Gap Się będzie już kiedy?
We wtorek.
We wtorek, którego to jest?
A co jeszcze pamiętam? dwudziestego trzeciego.
dwudziestego trzeciego, dokładnie we wtorek. Zapraszamy serdecznie przed ekrany. Mówił do Was Gonti.
Adrian?
I prezes. To był program Gap Się.
Dziękujemy serdecznie.
Zapraszamy już we wtorek.
Szczęść Boże.
Dobra.